Witam wszystkich na kanale PełnaMoc TV. Dzisiaj o przygotowaniach do maratonu. Teraz dużo osób zaczyna biegać, bo jest fajna pogoda i każdy chce rozpocząć tą przygodę, trochę sobie zrzucić zbędnych kilogramów i trzeba sobie zdać sprawę z tego, że bieg to ogólnie jest wysiłek przede wszystkim tlenowy, kondycja, wytrzymałość, mniej siły, no i też technika biegu oraz sprzęt. Dzisiaj powiem trochę o okresie przygotowawczym, o podstawowych błędach, więc słuchajcie i przygotowujcie się. Okres przygotowawczy to stricte 4 do 6 tygodni przed maratonem, ale tak naprawdę zdajmy sobie sprawę, że z 2-3 lata musimy biegać, żeby do niego przystąpić i w pełni w ogóle mieć jakiekolwiek szanse i biegać około 40-50 km tygodniowo. W tym okresie przygotowawczym przyzwyczajamy nasz organizm do czerpania energii z kwasów, wolnych kwasów tłuszczowych, a nie stricte z glikogenu, którego zapas mamy na około 2000 kalorii, a po jego wyczerpaniu padamy, poziom cukru spada i jest po prostu gleba, na pewno tego nie przebiegniemy, dlatego trzeba przyzwyczaić ten organizm do tego i wprowadzić biegi o niskiej intensywności, bo to maraton to jest taki trupcik, o, nie? Więc biegi o niskiej intensywności 40 do 60 minut w tygodniu, parę razy, zależy od planu biegowego danej osoby, parametrów takiego wejściowego poziomu i raz w tygodniu, tak stricte przed maratonem, bieg dwugodzinny. W ostatnim tygodniu najlepiej nie trenować i dać sobie czas na wypoczynek. Wcześniej był na to czas tak naprawdę, więc tak wygląda ten okres przygotowawczy w skrócie. Kolejna kwestia tych kluczowych ostatnich 2 tygodni, w których zwiększasz podaż węglowodanów płynących głównie z źródeł złożonych węglowodanów, ucinasz białka, jeżeli już jesz mięso, to tylko dobrej jakości, niewiele, jak najwięcej węglowodanów w tym okresie przedstartowym 2 tygodni. Przygotowując się do maratonu czy do półmaratonu popełniamy wiele błędów, głównie robiąc to nieświadomie i to są takie ciche błędy. Pierwszym błędem jest na przykład, jeżeli trenujemy sobie ze znajomymi lub nawet sami trenujemy, ale nie mając trenera, który nas w tym prowadzi, nieświadomie przyspieszamy. I tutaj już leżymy dosłownie, bo zmienia nam się tor przemian energetycznych. No i włączamy sobie ten glikogen i będziemy biegać krócej. Co prawda szybciej, na krótszych odcinkach. Więc jeżeli sobie biegniesz na przykład samemu na bieżni, no to nie podkręcaj tempa, kiedy czujesz się tak pewnie, że forma idzie, wszystko fajnie. Nie podkręcaj tempa, biegnij sobie spokojnie, takim jak chcesz sobie odwzorować te warunki panujące w maratonie. Przede wszystkim też fajnie jest to robić na normalnej powierzchni, bo maratonu nie biegniemy na bieżni.
I jeżeli trenujemy ze znajomymi, to nieświadomie może wkraść się taka rywalizacja, że biegniemy sobie razem i kto lepszy, kto szybciej, no i zaczniesz przyspieszać i znowu ta zmiana toru energetycznych przemian będzie włączona. To jest ten pierwszy błąd. Następnym błędem jest nieodpowiednia suplementacja. No jeżeli przesadzicie z suplami albo źle je złączycie, no to będziecie wyglądać tak jak ja, nie? <laughs> Nie no, żartuję. Tak serio, na przykład beta-alanina w połączeniu z kreatyną, <laughs> jeśli chodzi o bieganie, może dać odwrotny efekt, no bo zatrzyma nam się woda w organizmie, niekoniecznie chcemy być spompowani, mieć większe mięśnie, to jest wręcz niewskazane, jeśli chodzi o bieg. Następny suplement to AAKG, czyli arginina jeszcze w połączeniu może z cytruliną, to już w ogóle no, przepompuje nam tak nogi, tak będzie synteza tych związków, że no po prostu ciężko nam będzie biegać na dłuższym dystansie. Kofeina, za dużo kofeiny utrudni regenerację też układu nerwowego, no, przy takich długich dystansach to jest w ogóle niewskazane. Następną rzeczą jest nieodpowiednio dobrany plan wspomagający do maratonu, bo wiadomo, że też siłownia jest ważna. Te rzeczy, które u nas kuleją, a nie zrobimy ich biegiem, można sobie przerobić na siłowni. Po pierwsze na niskich ciężarach, po drugie 2-3 razy w tygodniu maksymalnie, po trzecie duża ilość powtórzeń, żadne przypinające ćwiczenia kulturystyczne, albo chociaż te, które odwzorują ten model taki kulturystycznego ćwiczenia. Nie, żadnych też izolowanych ćwiczeń. To w ogóle się nie przydaje, utrudnia tylko przygotowania. Więc tak jak mówię, na niskiej intensywności te ćwiczenia na siłce i tym tropem się wspomagamy. Ostatnia sprawa to przesadzanie z treningami, brak odpoczynku i przede wszystkim, tak jak mówiłem, przyspieszanie. To przyspieszanie jest takim rażącym błędem, który zdarza się bardzo często i dlatego trzeba na niego uważać. Nie przyspieszamy, nie dokładamy niepotrzebnie treningów, jeżeli jesteśmy zmęczeni. Lepiej sobie 2 dni odpocząć, żeby 3 dni poćwiczyć, niż lecieć cały tydzień i być ciągle przemęczonym. A teraz kilka porad odnośnie samego biegu, czyli pierwsza sprawa, odwzoruj sobie takie warunki, jakie tam panują, nie biegaj tylko na bieżni, nawierzchnia jest całkowicie różna, biegniesz dużymi ulicami, to się ciągle zmienia. Druga sprawa, pij podczas biegu, przyzwyczaj swój organizm do tego, że popijasz, bo niektórzy łapią kolkę, niektórym jest niedobrze, sprawdź sobie, jak to na siebie działa. Przygotuj się do tego psychicznie, bo tak jak mówię, na tych ostatnich kilometrach możesz biec już tylko głową, a nogi będą ci odmawiać posłuszeństwa. Stwórz sobie dosłownie takie warunki psychiczne. Dwie najważniejsze sprawy. Przygotuj sobie odpowiedni strój i go przetestuj. Cały strój, czy ci będzie w nim wygodnie, żeby się nie zaskoczyć w ostatni dzień, a nie daj Boże już biegnąc po prostu zdać sobie sprawę, że nie przebiegniesz tego maratonu z powodu niewygodnych butów, spodni, czy nawet koszulki przyciasnej, cokolwiek takiego. Druga sprawa, przygotuj się do tego całościowo, czyli wynajmij sobie hotel, jeżeli gdzieś dojeżdżasz na ten maraton, przygotuj sobie jedzenie. Najgorsze, co może być, to jak nie dojesz z powodu braku czasu, czy tam nie wyśpisz się, no to są takie ważne kwestie.